Witajcie, witajcie kochani, tutaj Lovesencja, ja nazywam się Madi i mówię o miłości. Witajcie kochani, dzisiaj, kochane, przychodzę do Was z tematem, jak być zaproszeniem dla mężczyzny, a nie oczekiwaniem, a nie roszczeniem czy zobowiązaniem. Przynajmniej nie tylko. Chodzi mi o rozróżnienie między tymi dwiema energiami, ale zanim przejdę do rzeczy, chciałabym zrobić krótki wstęp. Wyobraźcie sobie, tak jak było na początku, tak jak jest może teraz. Spotykacie mężczyznę, wszystko idzie gładko, zakochujecie się, e, uwaga, a, jego atencja, jego pożądanie, wszystko jest, wszystko ma miejsce. Jednak mija czas i my kobiety mamy potrzebę wiedzieć, że mężczyzna potwierdza się nam. Mamy potrzebę być jego partnerką, mieć status partnerki. Mamy potrzebę, żeby mieć wizję związku i dążyć do jak największego uwspólniania życia. I wygląda to jak zobowiązanie. Z perspektywy mężczyzny nasze pragnienia, nasze e, oczekiwania są dla niego zobowiązaniem, co sprawia, że może być to dla niego trochę straszne. I co zrobić, żeby te potrzeby, które mamy, które wynikają tak naprawdę z naszego serca, z chęci bycia z tym mężczyzną, tworzenia fantastycznego związku, e, ofiarowywania mu swojej miłości, nie były dla mężczyzny właśnie takim znojem i takim zobowiązaniem, do którego trudno jest jemu się zobowiązać. E, odpowiedź na to pytanie tkwi w tym i zależy od tego, w jakiej energii jesteś w związku. Czy jesteś w energii zaproszenia, zapraszania mężczyzny do połączenia, które sprawia, że on sam czuje się inspirowany do tego, aby, no właśnie, uznać, że jesteście parą, zaproponować wspólne mieszkanie, przenosiny z jednego miasta do drugiego, żebyście na przykład mogli być razem, poznawanie swoich rodzin lub kupno domu, zaręczenie się, ślub i tak dalej, i tak dalej. Będąc w energii zaproszenia, mężczyzna sam z siebie jest inspirowany do tego, aby się Tobie potwierdzać. Jest inspirowany przez Ciebie. Natomiast jeżeli słyszy od Ciebie wymagania i oczekiwanie, że weźmiecie ślub, że teraz według Ciebie powinno nastąpić to i to, mężczyzna będzie się zamykał, ponieważ będzie to w energii oczekiwania. Być może jeszcze na tym etapie nie czujesz, jaka jest różnica. To pozwól, że pójdę dalej. Energia zaproszenia jest energią e, żeńską, jest energią Twojej kobiecości i e, tak naprawdę określa to, w jaki sposób Ty czujesz się sama z sobą jako kobieta. E, I energia ta, energia zaproszenia jest w gruncie rzeczy miłością samą w sobie. Tu y, wymogiem tej bycia w żeńskiej energii jest tak naprawdę według mnie, i nie tylko według mnie, rozpoznanie, że Ty jesteś esencją miłości samą w sobie, która sama siebie karmi, która sama siebie unosi najwyżej w życiu poprzez różne wyzwania, doświadczenia i sięga po coraz więcej, także w sensie emocjonalnym, w kwestii relacji, pracy, swojej spójności, spójności swojego serca z tym wszystkim, co jest na zewnątrz. To jest energia żeńska. Energia żeńska rozpoznaje samą siebie jako miłość, jako kreatorkę miłości. No ale co ma to wspólnego z zobowiązaniami w relacji? No więc kiedy jesteś w tej energii i jednocześnie będąc w tej energii czujesz, że tak naprawdę jesteś tą, która karmi sama siebie, samą siebie miłością, to tą miłość, którą otrzymasz od partnera, to jest raptem odbicie Twojej własnej miłości. Natomiast jeżeli nie czujesz swojej żeńskiej energii jako właśnie esencji miłości, to będziesz miała tendencję do tego, żeby partner potwierdzał Twoją wartość e, jako kobiety poprzez miłość, którą Ci daje, którą Ty utożsamiasz z różnego rodzaju zobowiązaniami tego mężczyzny względem Ciebie, jego potwierdzeniem się Tobie, poprzez różnego rodzaju rytuały społeczne, które mają miejsce. Właśnie bycie parą, wspólne zamieszkanie, małżeństwa, rodziny i tak dalej, i tak dalej, które są piękne. Natomiast bardzo często, będąc już w związku, kiedy pojawia się rutyna, zaczynamy czuć, że jakoś tej miłości, kurde, zaczyna brakować. I zaczynamy dobijać się do mężczyzny i uświadamiamy sobie, halo, ostatnio dostaję za mało pieszczot, ten mężczyzna mnie nie dotyka, czy w ogóle, czy ja mu się podobam? Wtedy idziesz, biegniesz do lustra i patrzysz sobie, no wyglądam całkiem dobrze, w porównaniu do koleżanek mam fajną figurę, wszystko jest na miejscu, więc czemu on na mnie nie patrzy?
Wszystko rozbija się właśnie o tą żeńską energię. W momencie, kiedy cały nasz fokus idzie na mężczyznę i na to, żeby to on dał nam tą miłość, dał nam szacunek jeszcze, dał nam uznanie, wysłuchał nas emocjonalnie, tracimy tak naprawdę swoją moc. Nie możemy zmienić mężczyzny. Jedyne, co możemy zrobić, to być zaproszeniem dla tego mężczyzny do tego, aby dostroił się do naszej wibracji miłości. Natomiast jeżeli idziemy do mężczyzny, który jest, jak wiadomo, zapewne w bardziej męskiej roli w życiu i działa na polu zawodowym bardziej. Dajmy na to, że jest, macie rodzinę i on ma dla sobie wię-, większą odpowiedzialność za finanse w waszym domu. Ten mężczyzna, wasz facet po prostu jest bardziej skupiony na tym, żeby zapewnić byt rodzinie. On ma poczucie, że ma bardzo dużo zadań do zrobienia i słysząc od nas, kobiet, że nie dajesz mi tego, tego, tamtego i chciałabym to, to i to, ma poczucie, że nie jest wystarczająco dobry dla Was. Jedną z kluczowych kwestii w takiej, tego rodzaju dynamice, kiedy wydaje się, że miłości zaczyna brakować i atencji ze strony partnera zaczyna brakować, jest też to, abyś zdała sobie sprawę z tego, czy twój mężczyzna ma autentycznie wysokie poczucie własnej wartości, także jako mężczyzna. Bo jeżeli nawet ma szereg sukcesów na polu zawodowym i czerpie to poczucie wartości nie ze swojego bycia, ze swojego istnienia, ale właśnie z osiągania, to w gruncie rzeczy jego pewność siebie jako mężczyzny nie może być zbyt wysoka. Ty jako kobieta, przychodząc do niego i mówiąc mu, że ten związek i on w nim dla ciebie nie jest wystarczający, bardzo mocno dotykasz właśnie jego tej bolesnej części, która jest często związana właśnie z jego wewnętrznym dzieckiem, z jego wewnętrznym chłopcem, który bardzo się stara, żeby dostać uznanie w świecie zewnętrznym. Tak to wygląda z perspektywy mężczyzny, ponieważ jemu zależy na tobie, to on, okej, więcej czułości wprowadza na listę rzeczy do zrobienia i stara się dać tobie to, czego pragniesz, ale tak naprawdę nie wynika to z energii, która jest w związku, którą tylko, nie tylko, ale w głównej mierze ty możesz poruszyć, wykreować. Mówię o energii miłości, tylko wynika to z jego zadaniowości, co ty będziesz czuła znowu jako coś mm, takiego zimnego, coś takiego kanciastego i mężczyzna, próbując ofiarować ci to, będzie znów, znów y, dostawał feedback, że to nie jest do końca to.
Więc e, autentycznie, żeby wprowadzić do związku więcej miłości, więcej takiego miłosnego flow i żeby, jak ja to mówię, miłość mogła popłynąć, wszystko zależy od Ciebie i od tego, abyś skupiła się na sobie jako kobieta i rozpoznała w sobie energię żeńską jako właśnie energię, która ma połączenie w ogóle ze źródłem miłości. I e, mówię już, jak to zrobić. E, ale nie powiem Tobie, jak to zrobić, tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ to Ty wiesz. Dam Ci wskazówki. Te wskazówki to jest na przykład to, co cie, Ciebie w jakiś sposób uwzniośla, co sprawia, że czujesz flow, co sprawia, że czujesz się radosna, co sprawia, że czujesz się widziana też. Być może dla Ciebie będzie to oznaczało częste, częstsze spotkania z koleżankami, taniec, malowanie, rzeczy, które nie przynoszą Ci jakiegoś wymiernej korzyści, nie są tylko i wyłącznie dla pieniędzy, aczkolwiek mogą być, ale nie są wyłącznie dla osiągnięcia jakiegoś innego celu poza czystą radością. To jest to, co sprawia, że my kobiety rośniemy. Powiem Ci, jakie ja mam sposoby na moją kobiecość. To jest e, dbanie o swój wygląd zewnętrzny, to jest masowanie mojego ciała, masowanie mojego karku, to są kąpiele, e, to jest głaskanie mojego kota, e, kotów, to jest zajmowanie się moją malutką córeczką, ale także wszelkie czułości, przytulenia, które mam z innymi kobietami, na przykład też z moją starszą córką, czy z moją siostrą. To jest taniec w moim życiu, kocham tańczyć i postanowiłam, że zawsze musi być jakaś chociaż mała przestrzeń w moim życiu na to, żebym tańczyła. I w ostatnim czasie zobaczyłam sama, jaki, jaki popełniałam błąd, rozwijając tak naprawdę coś nowego w moim życiu, a to, co oglądasz, jest właśnie tym nowym, to jest właśnie coaching miłosny Lovesencja. Zdarza mi się wchodzić w taką zadaniową energię, gdzie w atmosferze takiego znoju, takiego trudu wychodzę z domu, w którym zostawiam moją małą córeczkę z moim partnerem, żeby sobie potańczyć. Oczywiście wracam dużo bardziej zadowolona, ale ten, ta atmosfera, ten, ten klimat, ten nastrój takiego znoju, takiego, jakby to powiedzieć, wykradania się z domu nie jest fajny. Zobaczyłam też to, że mam oczekiwanie, że mój partner po prostu bez najmniejszego, e, nie wiem, mrugnięcia, zająknięcia, e, zajmie się moim dzieckiem i będzie potrafił, naszym dzieckiem, e, zrobić wszystkie rzeczy tak jak ja kobieta. I zobaczyłam, że on być może potrzebuje więcej zachęty i więcej cierpliwości z mojej strony, że pewne rzeczy mogą mu jako mężczyźnie przychodzić trudniej, ponieważ jesteśmy spolaryzowani w tych swoich rolach. On jest mężczyzną, ja jestem kobietą, ja jestem bardziej w tej wibracji relacji.
Zatem to, co możesz zrobić w ogóle w momencie, kiedy potrzebujesz od partnera większego połączenia, poczucia tego, że jesteście razem, w połączeniu takim emocjonalnym, chciałabyś, żeby partner właśnie nie wchodził w tą męską energię, a właściwie w taki cień męskiej energii, który oznacza zadaniowość, byt, plan, właśnie odhaczanie rzeczy do zrobienia i chciałabyś, żeby on też tak naprawdę rozczulił się, to jest właśnie, to jest Twoje rozczulenie się, to jest właśnie Twoja czuła energia. Dlatego powtarzam bardzo często, że dla nas kobiet czuła ścieżka, bycie w swojej kobiecej energii jest najbardziej uzdrawiające dla naszego związku i sprawia, że tą wibrację możemy wnosić do relacji, możemy nią też w jakiś sposób inspirować partnera do tego, aby po prostu chciał z nami być, ponieważ mężczyzna, nie mając naturalnie aż tak dużego dostępu do tego typu energii, on przyjdzie do Ciebie po to, aby poczuć, jak to jest być w czułości, jak to jest być w kontakcie y, z własnymi emocjami, w kontakcie z ciałem, z przyjemnością, z doznaniami, z sensualnością. Mężczyzna będzie chciał tego doświadczyć i jeżeli Ty będziesz w takiej y, energii, on będzie czuł, że to jest jego decyzja, aby się Tobie potwierdzić, aby po na przykład y, kilku miesiącach spotykania się, czy kilku tygodniach, to zależy od mężczyzny, powiedzieć Tobie, hej, chyba czuję, że jesteśmy parą, żeby to wyszło z jego ust, albo żeby, żeby oświadczył się Tobie, albo żebyś zaproponował coś, co sprawi, że będziesz czuła, że właśnie Wasze życie staje się wspólne, że łączycie się bardziej, a nie dzielicie. Mam nadzieję, kochana, że ten, to nagranie o tym, jak być dla mężczyzny zaproszeniem, inspiracją do miłości, a nie zobowiązaniem, a nie roszczeniem i oczekiwaniem, był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, to zostaw, kochanie, lajka, napisz jakiś komentarz, jeżeli to nagranie pobudziło coś w Tobie i koniecznie subskrybuj mój kanał, jeżeli uważasz, że to nagranie może być pomocne dla innej kobiety, która właśnie przechodzi przez taki trudny czas w związku, w którym wydaje się, że właśnie wkracza rutyna, albo właśnie wręcz przeciwnie, jesteś na początku relacji i masz bardzo dużo lęku i czujesz, że zaczynasz się spinać, oczekując, że partner coś powie, zrobi, aby dostać potwierdzenie, że jest Twój, że jest dla Ciebie. Wyślij również to nagranie e, takiej kobiecie, jeżeli życzysz jej dobrze, aby czuła się lekko i radośnie w swojej e, kobiecej e, energii. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko. To byłam ja, Madi, Magdalena Woskowicz e, w Lovesencji. Buziaczki, pa pa.